Odnajdź dziecko w sobie, nie pozwól mu zniknąć. Jego czystość i prawda nigdy nie powinny przeminąć. Ciekawość świata, radość małych rzeczy, szczerość uczuć, która zawsze leczy. Odnajdź dziecko w sobie, nie pozwól mu zniknąć. Jego czystość i prawda nigdy nie powinny przeminąć. Ciekawość świata, radość małych rzeczy, szczerość uczuć, która zawsze leczy.
O, ja, Rafi, stoję przed wami z sercem na dłoni. Patrzę na świat dorosłych, gdzie każdy za czymś goni. Zatracamy się w pogoni za złudzeniem szczęścia. A prawda jest prosta, choć wymaga wysiłku przyjęcia. Każdy z nas był dzieckiem pełnym czystej radości. Bez masek, bez udawania, bez zbędnej próżności. Gdzie zniknęła ta prostota, ta szczerość bez granic? Gdzie podziała się wiara, że wszystko można naprawić? W dziecięcych oczach świat jest prosty i kolorowy, a my budujemy mury, komplikujemy rozmowy. Zapominamy o prawdzie, którą kiedyś znaliśmy, o wartościach czystych, które w sobie mieliśmy.
Odnajdź dziecko w sobie, nie pozwól mu zniknąć. Jego czystość i prawda nigdy nie powinny przeminąć. Ciekawość świata, radość z małych rzeczy, szczerość uczuć, która zawsze leczy. Odnajdź dziecko w sobie, nie trać tej iskry. Życie to nie wyścig, świat nie jest mglisty. Mglisty.
Co nam zostało z tych wartości, które mieliśmy jako dzieci? Gdzie ufność, że dobro zawsze nad złem świeci? Dzieci wybaczają szybko, nie chowają urazy, a my pielęgnujemy gniew, budujemy obrazy. Dzieci kochają bezwarunkowo, bez oczekiwań, a my stawiamy warunki pełni wymagań. Ja, Rafi, widzę to jasno, choć świat próbuje zamazać tę prostą prawdę, którą chcę wam dziś przekazać. Dzieci marzą odważnie, bez ograniczeń myślenia. My zabijamy marzenia, bojąc się rozczarowania. Dzieci cieszą się chwilą, my żyjemy przyszłością, zapominając, że teraz jest wypełnione radością.
Odnajdź dziecko w sobie, nie pozwól mu zniknąć. Jego czystość i prawda nigdy nie powinny przeminąć. Ciekawość świata, radość z małych rzeczy, szczerość uczuć, która zawsze leczy. Odnajdź dziecko w sobie, nie trać tej iskry. Życie to nie wyścig, świat nie jest mglisty. Mglisty.
Świat byłby piękniejszy, gdyby każdy z nas zachował w sobie dziecko mimo upływających lat. Więcej śmiechu, mniej strachu, więcej miłości, mniej zawiści, zazdrości i zbędnych złości.
Czas płynie nieubłaganie jak woda w rzece, ale to my decydujemy, co w nas żyje, a co zanika przecież. Ja, Rafi, wzywam was wszystkich, by spojrzeć w głąb siebie, odnaleźć to dziecko, które tam wciąż żyje w potrzebie. Potrzebie bycia wysłuchanym, zauważonym, kochanym. Nie zagłuszajmy go więcej słowami niewypowiedzianymi. Prostota, uczciwość, radość z drobnostek, otwartość na świat bez zbędnych troski zmartw. Wiara w ludzi, w dobro, które w każdym mieszka. Takie wartości niesie dzieciństwa ścieżka. Nie traćmy ich w gonitwie za złudnym sukcesem. Prawdziwe szczęście jest bliżej, pod serca adresem.
Świat byłby piękniejszy, gdyby każdy z nas zachował w sobie dziecko mimo upływających lat. Więcej śmiechu, mniej strachu, więcej miłości, mniej zawiści, zazdrości i zbędnych złości. Czas płynie nieubłaganie jak woda w rzece, ale to my decydujemy, co w nas żyje, a co zanika przecież. Ja, Rafi, wzywam was wszystkich, by spojrzeć w głąb siebie, odnaleźć to dziecko, które tam wciąż żyje w potrzebie. Potrzebie bycia wysłuchanym, zauważonym, kochanym. Nie zagłuszajmy go więcej słowami niewypowiedzianymi. Prostota, uczciwość, radość drobnostek, otwartość na świat bez zbędnych troski zmartw, wiara w ludzi, w dobro, które w każdym mieszka. Takie wartości niesie dzieciństwa ścieżka. Nie traćmy ich w gonitwie za złudnym sukcesem. Prawdziwe szczęście jest bliżej, pod serca adresem.